Witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w trzecim odcinku kariery Hyugo Serasdewsem. W tym odcinku rozegramy sobie kolejne spotkania w karierze właśnie Hyugo Serasdewsem. Jeśli nie wiecie, kto to Hyugo Serasdews, zachęcam do zobaczenia pierwszego odcinka tej kariery. Lecimy do kariery, wczytaj zapisaną karierę. Kariera Hyugo Serasdewsa. Hyugo Serasdews. Lecimy. Drugie spotkanie. Trzy punkty umiejętności. Zaczniemy od rozwoju zawodnika. I zaczniemy sobie od strzelania. Siła strzału i karne. No i co? Hyugo Serasdews. Lecimy dalej z jego karierką. Jesteśmy w wyjściowej jedenastce. Wiktor Osimhen do Realu przechodzi, tak w ogóle. Dobry występ meczowy, pochwal kolegów z drużyny. Zapiszemy się na kurs tańca, słuchajcie. Hyugo Serasdews zrobimy tak. Dobra, kupione. I już nas nie stać na trampolinkę, dobra. Lecimy teraz z zagraj mecz. I zagramy sobie pokaż najlepsze akcje zespołu. Lecimy z kolejnym spotkaniem w karierze.
Halo, halo, witamy wszystkich bardzo serdecznie, już siedząc na swoich miejscach, na stanowiskach komentatorskich. To właśnie stąd będziemy z Państwem śledzić dzisiejszy mecz. Do akcji jest już gotowy zespół komentatorski w składzie Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski.
Zaczynamy!
Przed nami już trzecie spotkanie przedsezonowego turnieju.
Zaczynamy trzecie spotkanie turniejowe.
Obie drużyny.
Rzut wolny. Okej, gram całą drużynką. Dobra. To trzeba w takim układzie to zrobić. Podanko do Dagerstala. Dagerstel. Murawski.
Radosław Murawski.
Radzio.
Teraz stworzył sobie szansę. Uwaga! Uwaga, jest faul, proszę Państwa. Będzie stały fragment gry w newralgicznym miejscu. Z rzutu wolnego, krótko, do kolegi obok.
O, mamy szansę. Hyugo Serasdews. Oberdorf czy Serasdews.
Znowu Hyugo. Hyugo znowu ataku. Czy Hyugo tym razem zdobędzie bramkę? Hyugo!
Uwolnił się spod krycia, okazja!
Hyugo Serasdews, gol!
Jest gol, proszę Państwa! Otwiera tym trafieniem wynik spotkania.
Piękna bramka Hyugo Serasdews. jeden do zera. jeden do zera. Düsseldorf, Fortuna Düsseldorf.
I będzie wznowienie gry z rzutu wolnego, ale bez kartki.
Przynajmniej tyle, że bez kartki, nie? Oberdorf. Henning.
I znowu są przy piłce.
Pięknie. I Düsseldorf. Znowu akcja Fortuny Düsseldorf. Ja lubię nagrywać odcinki, więc od razu wam przypominam, żebyście zostawiali łapki w górę i subskrypcję na moim kanale.
Czyli już sędzia gwiżdże ostatni raz, proszę Państwa, formalnie przypieczętowując zwycięstwo drużyny gospodarzy.
Hyugo Serasdews, trzydziesta dziewiąta minuta, jeden do zera dla Lech Poznań.
To było ważne zwycięstwo.
Rozegramy sobie jeszcze dwa spotkania ligowe.
Rusza.
Mam nadzieję, że rozegramy sobie jeszcze te dwa spotkania ligowe, bo taki sześciominutowy odcinek to trochę za krótki, nie? Zatrzymamy symulację, słuchajcie, przejdziemy do treningu i mamy szósty poziom. Mamy szósty poziom, słuchajcie. Kolejne trzy punkty. Tym razem znowu, yy, tym razem damy do szybkości biegu. No i co? Lecimy dalej. Działania, mamy jakieś działania? Mogę sobie kupić trampolinę. No, kupimy sobie trampolinę, a co tam? Skoczność sobie troszkę damy. Zapisujemy się na, zapisaliśmy się, słuchajcie, na kurs tańca. I lecimy dalej, słuchajcie. Pierwsze spotkanie P K O B P Ekstraklasy. Lech Poznań kontra La Jagiellonia.
Ludziska! Tym razem ci odpuszczę, kolego.
Ale, ale super!
Hyugo jest w wyjściowej jedenastce. Ale nieźle. No to super, kurczę. To nieźle. Lecimy, słuchajcie, z drugim spotkaniem w dzisiejszym odcinku.
Jeśli tak jak my złaknieni jesteście dobrego futbolu, to dobrze trafiliście, bo dziś spodziewamy się nie lada widowiska. Lech Poznań zmierzy się z Jagiellonią Białystok. To już za moment.
Ale nie, no niemożliwe to. To jest niemożliwe. Lecimy z pierwszym spotkaniem P K O B P Ekstraklasa.
Witamy Państwa serdecznie przed dzisiejszym spotkaniem, które wraz z Państwem zgromadzonymi przed telewizorami obejrzymy wspólnie.
P K O Ekstraklasa. Lech Poznań kontra Jagiellonia Białystok.
Nisko kłaniają się Państwu Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski.
Podaj.
To w naszym towarzystwie obejrzą Państwo.
I Hugo. Hugo.
Okazja jak marzenie!
Hugo! jeden zero.
Bramka! Mamy gola już na starcie! Dobra to prognoza na resztę meczu.
Nie.
Teraz możemy zobaczyć to wszystko na powtórkach. Warto też zapytać, co się stało z linią obrony, że pozwoliła na taki rajd, ale nie odbierajmy zasług przy zdobyciu tej bramki.
O.
Brawo!
Prowadzą zatem jeden do zera.
O, znowu.
Świetne ustawienie i przerwanie akcji tym przejęciem. Ładnie przeszedł rywala. Co teraz? Będzie bramka!
dwa zero.
Wow! Piłka w siatce, a szczęki na podłodze!
dwa zero.
Naprawdę, będę musiał sobie jeszcze przyswoić powtórki, ale byliśmy tu świadkami czegoś naprawdę niesamowitego. Takie gole umieją strzelać tylko najlepsi na świecie.
I on do tych najlepszych się zalicza. Hyugo Serasdews. No, na razie to wyrasta na takiego następcę Emanuela Olisadebe.
dwa do zera, gramy dalej. Dobry odbiór, ale piłka poza linią boczną. Zza linii bocznej rozpocznie Jaga. Piłka wybita spod nóg rywala.
Hugo.
Ależ teraz piękne zagranie na dobieg.
I gola nie ma.
Bramkarz jest skupiony, tak się go nie zaskoczy.
A było niezłe podanie niestety.
Pole karne, głęboko teraz.
Dobra, cyk. Ależ asysta!
Wow, co za bramka! Z woleja do siatki, pewny, mierzony strzał. Wielkie, wielkie brawa!
Już trzy do zera.
A więc mamy trzy do zera.
Lech Poznań wygrywa z Jagiellonią.
Decyzją sędziego od rzutu wolnego zacznie zatem Jagiellonia.
Ładny odbiór, a przede wszystkim skuteczny. Nici z tej akcji.
osiem i osiem dziesiątych oceny.
Out dla drużyny przeciwnej.
Ale dostał.
Sędzia puszcza grę i popatrzmy, czy Jagiellonia będzie umiała wykorzystać tę korzyść. Naciskali go i wymusili błąd. Wyszedł z piłką poza pole gry. No i po zagrożeniu. Dobry odbiór. Ma sporo możliwości podania. Na co się zdecyduje? Ale uwaga, mamy przechwyt po pressingu. Dochodzi do piłki, jest groźnie.
Hugo!
Ależ to była okazja!
osiem i dziewięć dziesiątych oceny.
Oj, będzie pluł sobie w brodę za zmarnowanie tej szansy.
Na pewno będzie niepocieszony. To powinien być gol.
Wspaniały popis umiejętności.
Hugo.
Teraz poszedł, jest za obrońcami.
Trzy bramki.
Bramka! Bramka, ale jaka! Obrona nie miała tu nic do gadania.
Tu!
Totalnie zaskoczona. No ale to trzeba umieć. Genialny pomysł, genialne wykonanie. Po prostu tak się gra w piłkę.
Hugo Serasdews. cztery do zera dla Lecha Poznań.
Mamy już zatem cztery do zera.
cztery do zera dla Lecha Poznań. I Hugo Serasdews jest ma trzy bramki w swoim pierwszym spotkaniu w lidze.
Czy poda piłkę do jednego z kolegów? Przy piłce już przykrył. I rywal zostaje w tyle. Jednak zagrożenie skasowane.
Podaj.
Obrona zaprezentowała dobrą organizację gry.
Teraz D.
Mają piłkę, mogą skutecznie skontrować rywala.
Zła prośba o podanie.
No i dowiadujemy się teraz, że padła bramka w spotkaniu Korony Kielce.
Mamy pierwszą bramkę dla Korony Kielce. Obecny wynik brzmi jeden do zera. Za nami dwadzieścia pięć minut meczu.
Łani.
Dziękujemy za informację.
I to jest niemożliwe, bo Korona Kielce wygrywa z Legią.
Jean Amaral. Może być zaraz groźnie.
Ej no, panie sędzio.
Dobrze się zapowiadał ten atak, więc po faulu sędzia może tu sięgnąć po kartkę.
Pazdan.
I co? I jest żółta kartka.
Słuszna decyzja, niedopuszczalne przekroczenie przepisów i stąd napomnienie.
No ale to w żaden sposób nie mogło zagrozić bramce. Zmarnowana okazja.
Można to było inaczej rozegrać, krótko albo przynajmniej dośrodkować pod bramkę.
Doskok do rywala i po akcji.
Aj. Chciałem tylko, żeby mi podał. Ja też chciałem podać.
Teraz jest niepilnowany. I co, mili państwo?
pięć do zera dla Lecha Poznań.
To znowu jest bramka.
To jest niemożliwe.
Można stracić rachubę. Rozbijają rywala w pył. Rzadko się zdarza aż taka dominacja.
pięć do zera.
Johan Cruyff patrzy na tę powtórkę w niebie i się uśmiecha. To była szkoła holenderskiego pressingu w najlepszym wydaniu.
Wznowienie gry od środka. No cóż, sami państwo widzicie, jak układa się ten mecz i wynik. A to dopiero pierwsza połowa. Niesamowity gol! Głowa mała! Proszę państwa, trzeba przyjrzeć się powtórkom, bo tutaj chyba nikt się tego nie spodziewał. A już na pewno nie przeciwny zespół.
sześć do zera. Piąta bramka Hugo Serasdewsa.
Warto raz jeszcze spojrzeć na to, co teraz zrobił strzelec, bo nawet jeśli nie było to konieczne, to na pewno spektakularne, a przy tym jakże skuteczne. Maradona by się tego nie powstydził.
Zrobił nam się mecz do jednej bramki, choć można też powiedzieć, że bramek mamy tutaj multum.
Piąta bramka w pierwszym spotkaniu ligi.
Ależ świetnie ułożyła się gospodarzom ta pierwsza część spotkania.
Już jest właściwie po meczu, Tomku. Nie ma co tu owijać w bawełnę. Ta pierwsza odsłona to prawdziwy koncert. Rzadko się ogląda tak miażdżącą przewagę jednej ze stron. Drużyna przeciwna pewnie poświęci przerwę na zastanawianie się nad tym, jak uchronić się przed jeszcze większym blamażem.
Radosław Murawski.
Murawski do Hugo Serasdewsa.
Co wykombinuje? Reszta drużyny nadciąga ze wsparciem.
Serasdews. Serasdews.
Kibice krzyczą, żeby strzelał. Tak, proszę państwa, piłka w siatce!
Hyugo Serasdews. <clears throat> siedem zero. A to dopiero pierwsza połowa.
Popatrzmy na tę bramkę, bliska
Dobra, ja y, proszę o zmiany, bo tu już raczej nic złego się nie stanie.
odległość, niby rutynowa sytuacja.
Symulujemy dokładnie siedem do jednego. No i co? Ja się z wami żegnam. To był trzeci odcinek kariery Hyugo Serasdewsem. Ja się z wami żegnam. Cześć! I piona.